Witam Cię serdecznie w grupie Angielski w 3 minuty. Mam na imię Kasia i uczę angielskiego już od ponad 14 lat. Stworzyłam autorską metodę nauki języka angielskiego SPE, Speaking Practices Effortlessly, i będę Cię zachęcać do korzystania z tej metody w trakcie nauki języka angielskiego. Speaking Practices Effortlessly polega na tym, że praktykujesz naukę języka angielskiego codziennie, ale nie martw się, nie musisz spędzać bardzo dużo czasu na nauce języka angielskiego. Proponuję 3 minuty dziennie. Mam nadzieję, że tyle czasu znajdziesz na naukę języka angielskiego. Ale aby tego dokonać, musisz też mi zaufać i zmienić swoje nastawienie do nauki języka angielskiego. Nauka języka angielskiego ma być dla Ciebie przyjemnością, a nie przykrym obowiązkiem. Dlatego nasze nastawienie jest bardzo ważne w tym, żeby właśnie zacząć mówić w języku angielskim. Napisałam też książkę Speak Perfect English, która pomaga osobom, które określają swój poziom jako wiecznie początkujący, czyli osób, które uczyły się języka angielskiego, wiecznie zaczynają od początku, ale chcą to zmienić i chcą zacząć mówić płynnie, swobodnie po angielsku. Jeżeli jesteś taką osobą, chciałabyś bardzo mówić w języku angielskim, to napisz do mnie wiadomość albo skomentuj to nagranie, a ja pokażę Ci, jak możesz uczyć się języka angielskiego metodą SPE. Do zobaczenia i do usłyszenia. Pa, pa!